Zazwyczaj myślimy o ciemności jako o czymś, czego należy unikać. Coś, co trzeba ukryć albo zniszczyć. Ale dla Carla Gustawa Junga, znanego psychoanalityka, ciemność nie jest po prostu złem. To raczej część nas samych, ta, której jeszcze nie widzimy, której nie rozumiemy. I wśród wszystkich obszarów naszej wewnętrznej ciemności to właśnie seksualność skrywa się najgłębiej. Nie dlatego, że jest obca, ale dlatego, że jest zbyt bliska, zbyt intensywna, tak bardzo, że próbujemy ją stłumić, by nie utracić kontroli. Jung powiedział kiedyś, człowiek, który nie skonfrontuje się ze swoją ciemnością, będzie przez nią kierowany. I nazwie to przeznaczeniem. Seksualność, gdy zostaje wyparta, zakazana lub zniekształcona przez społeczne normy, religię czy wychowanie, łatwo staje się cieniem. Miejscem, gdzie pragnienie zderza się ze wstydem, kontrola z bólem. I to nie dotyczy wyłącznie zachowań seksualnych. To również myśli, emocje, fantazje, a nawet wspomnienia, które zostały uznane za niewłaściwe albo nieakceptowalne w trakcie naszego dorastania. Ale my ich nie usuwamy. Tylko chowamy. Do środka. Tam, gdzie zaczynają nami rządzić. Nieświadomie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pociągają cię osoby, które kompletnie do ciebie nie pasują? Albo czemu czujesz wstyd z powodu własnych fantazji, mimo że nigdy ich nie zrealizowałeś? Dlaczego w długoterminowej relacji pożądanie potrafi się wypalić, zastąpione przez obowiązek i oczekiwania? Odpowiedź leży w cieniu seksualnym. Nie nauczyliśmy się z nim rozmawiać. Albo go wypieramy, albo dajemy się mu pochłonąć. Dojrzały mężczyzna z rodziną może odczuwać pociągnięcie do obrazów, które sam uważa za płytkie lub niemoralne. Silna, a niezależna kobieta może wstydzić się pragnienia bycia uległą w sferze intymnej. To nie są dewiacje. To są fragmenty nas, które nie zostały zintegrowane. A kiedy nie rozumiemy siebie, łatwo stajemy się ofiarami samych siebie. I tu pojawia się największy paradoks. To, co najbardziej ukrywamy, może dać nam najgłębsze wyzwolenie.
Jeśli tylko odważymy się na to spojrzeć. W teorii Junga cień nie jest wrogiem. To nauczyciel. To rezerwuar odrzuconej energii, ale też przestrzeń dla życia, które jeszcze nie zostało przez nas odkryte. Seksualność to nie tylko instynkt, to symbol. Symbol połączenia, twórczości, a nawet duchowego przekroczenia siebie. Kiedy tłumimy tę energię, ona nie znika. Ona się wypaca. Może stać się obsesją, powtarzalnym zachowaniem albo pustką w relacji w życiu. Jung nazywa to cieniem działającym z nieświadomości. To on kształtuje nasze losy, gdy nie jesteśmy jego świadomi. A w społeczeństwie, które promuje kontrolę i perfekcyjny wizerunek, niewielu z nas ma przestrzeń, by naprawdę wsłuchać się w siebie. Szczególnie w tę część siebie. Ale odrzucając ją, tworzymy w sobie konflikt. A konflikt, który nie zostanie uzdrowiony, staje się kryzysem.
Nie trzeba być psychoanalitykiem, żeby zauważyć, że seksualność nie rozgrywa się tylko w ciele. Ona sięga głęboko do naszego umysłu. Niespodziewane fantazje. Zamieszanie, gdy coś niewłaściwego nas podnieca. Wstyd, gdy nie potrafimy zapanować nad własnym pragnieniem. To wszystko znaki, że cień seksualny jest aktywny. To momenty, w których widzimy siebie inaczej, niż chcielibyśmy być postrzegani. I zaczynamy się tego bać. Pewien mężczyzna opowiedział, że zawsze czuł złość i niechęć wobec kobiet ubierających się wyzywająco. Twierdził, że psują one społeczeństwo. Ale podczas jednej z sesji terapeutycznych odkrył coś głębszego. Jako dziecko został surowo ukarany za ciekawość seksualną. I od tamtej pory każda forma podniecenia wywoływała w nim wstyd. Jego złość wobec innych była w rzeczywistości sądem nad samym sobą. To klasyczny mechanizm obronny. Projekcja. Tak właśnie cień seksualny przenika nasze życie. Nie tylko przez czyny, ale też przez emocje, oceny i przekonania. Inny przykład. Kobieta pracująca w służbie zdrowia.
Silna, niezależna. Zawsze podkreślała, że życie seksualne nie jest dla niej istotne. Aż do pewnej nocy. Oglądała film, w którym kobieta ulegała dominacji. I nagle poruszenie. Tak silne, że musiała wyłączyć ekran. Nie rozumiała, dlaczego ją to poruszyło. Tym bardziej nie miała odwagi, by komukolwiek o tym powiedzieć. Bała się oceny. Ale w tym nie było nic złego. To była wiadomość od tej części jej samej, która dotąd nie miała głosu. Stłumione emocje, pragnienia uznane za brudne. Jung nazwałby je zawartością cienia, fragmentami nas samych, które nie zostały zaakceptowane, ale które nadal kierują nami z głębi nieświadomości. Jeśli się im nie przyjrzymy, będziemy żyć jak kopia samych siebie. Z pozoru kontrolując wszystko, ale wewnętrznie odcięci od wolności. Cień seksualny może również ujawnić się w długoterminowych związkach, w postaci pustki i utraty pożądania. Zamiast pasji – rutyna. Zamiast bliskości – obowiązek. I choć winę często obarczamy wiek, stres czy brak czasu, prawdziwa przyczyna może być inna. Utraciliśmy kontakt z najbardziej żywą częścią siebie. Tą dziką, instynktowną, nieujarzmioną. W próbie bycia dobrym partnerem, często nieświadomie, zabijamy w sobie wolną seksualność. Ale ta energia nie znika. Ona zmienia formę. Może stać się romansem, uzależnieniem albo uczuciem, że nie poznajemy siebie we własnym odbiciu. Wszystko dlatego, że nikt nas nie nauczył rozmawiać z cieniem seksualnym. Uczono nas bać się go, wstydzić się go, albo go wyprzeć. Ale jak ostrzegał Jung, to, co zostało wyprzane, nie znika. Czeka i powraca. Zwykle w formach, których nie potrafimy już kontrolować. Na tym etapie widać już wyraźnie, cień seksualny to nie jakaś filozoficzna abstrakcja. To codzienne ludzkie doświadczenie.
Często myślimy o ciemności jako o czymś, czego należy unikać, ukrywać lub niszczyć. Jednak według psychoanalityka Carla Junga cień nie jest po prostu złem czy negatywnością, lecz częścią nas samych, której jeszcze nie dostrzegliśmy i nie zrozumieliśmy. Wśród różnych aspektów cienia seksualność może być najgłębszą i najtrudniejszą do uchwycenia częścią. Nie dlatego, że jest obca, lecz dlatego, że jest zbyt bliska, zbyt potężna, co zmusza nas do jej tłumienia, by zachować poczucie kontroli. Jung powiedział kiedyś, człowiek, który nie staje twarzą w twarz ze swoim cieniem, będzie przez niego kierowany i nazwie to swoim przeznaczeniem. Seksualność, gdy jest zakazana lub zniekształcona przez społeczne przekonania, moralność czy wychowanie, łatwo staje się taką ciemną strefą, miejscem, gdzie pragnienia, wstyd, kontrola i ból zderzają się ze sobą. Dotyczy to nie tylko zachowań seksualnych, ale także myśli, uczuć, wyobrażeń i zapomnianych wspomnień. Wszystkiego, co zostało uznane za nieakceptowalne lub złe w trakcie dorastania. Nie eliminujemy ich, lecz ukrywamy głęboko w sobie, gdzie stają się ukrytymi siłami kierującymi naszymi działaniami w nieświadomości. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego przyciągają cię osoby, które wydają się nieodpowiednie, lub dlaczego czujesz się winny z powodu własnych fantazji, mimo że nigdy nie działasz zgodnie z nimi? Albo dlaczego w długotrwałych związkach uczucia seksualne łatwo zanikają pod wpływem oczekiwań i obowiązków? Odpowiedź tkwi w tym, że nigdy nie nauczono nas, jak rozmawiać z naszym cieniem seksualnym. Albo go zaprzeczamy, albo jesteśmy przez niego pochłonięci. Dorosły mężczyzna mający rodzinę może być przyciągany przez erotyczne obrazy, które sam potępia. Niezależna, silna kobieta może odczuwać głęboki wstyd, gdy pragnie uległości w życiu intymnym. To nie jest oznaka dewiacji, lecz wyraz niezintegrowanych części siebie. Gdy nie rozumiemy siebie, łatwo stajemy się ofiarami samych siebie. I to jest największy paradoks. To, co najbardziej ukrywamy, może przynieść nam najgłębszą wolność, jeśli odważymy się na to spojrzeć.
Tłumienie seksualnego cienia nie sprawia, że on znika. Sprawia tylko, że przybiera inną formę. Zamiast być żywą częścią świadomego ja, wślizguje się do nieświadomości i powraca w zniekształconych, czasem destrukcyjnych przejawach.
Carl Jung wierzył, że stłumiona energia zawsze znajdzie ujście. Nie w sposób, jaki byśmy wybrali, lecz w formie, w jakiej została nagromadzona w nieświadomości. I właśnie dlatego wielu ludzi popada w obsesję, uzależnienia albo niszczy własne relacje, nie rozumiejąc dlaczego. Mężczyzna może kochać swoją żonę, a jednocześnie czuć się nieodparcie pociągany przez zupełnie odmienne archetypy kobiecości. Kobieta, która pielęgnuje wizerunek skromnej i cnotliwej osoby, może skrycie zmagać się z pragnieniami, o których boi się komukolwiek powiedzieć. Te paradoksy nie są przypadkowe. To głos cienia, który domaga się wysłuchania. W rzeczywistości wielu ludzi, mimo że osiągnęli sukces, stabilność społeczną i zawodową, wciąż odczuwa głęboką, niewytłumaczalną pustkę. Ich relacje często wydają się chłodne, pozbawione głębi lub powtarzają te same trudne do zrozumienia schematy. Seksualność w takich przypadkach przestaje być miejscem intymności. Staje się polem walki o władzę, kontrolę albo zupełne wycofanie. Jung uważał, że jeśli cień nie zostanie zintegrowany, podważa on nasze poczucie wewnętrznej spójności. Zamiast być całością, człowiek rozdziela się na idealne ja i stłumione nie ja. Żyje podwójnym życiem. Z jednej strony nosi maskę moralności, a z drugiej tłumione impulsy, które czekają, by przejąć kontrolę w chwilach słabości. Żywym przykładem może być historia kobiety imieniem Ann. Pracowała jako terapeutka, znana z łagodności, mądrości i równowagi, ale w głębi serca żyła w lęku. Śniły jej się pełne przemocy i seksualnych treści koszmary, o których nikomu nie mówiła. Bała się, że straci wiarygodność. W rzadkim momencie szczerości powiedziała: boję się samej siebie. Jednak kiedy została poprowadzona ku temu, by przyjrzeć się obrazom ze snów z większą uważnością, zaczęła rozumieć, że nie są one zachętą do działania, lecz zaproszeniem, by dotknąć opuszczonych części siebie. Jako dziecko była słownie krzywdzona, uczona posłuszeństwa, łagodności, tego, że nie wolno się złościć ani czegoś żądać. Jej seksualny cień to nic innego jak te wszystkie części, które musiały zbyt wcześnie umrzeć. Kiedy zaczęła pozwalać sobie czuć bez oceniania, sny złagodniały. Z koszmarów przemieniły się w przewodników i jej życie intymne również się zmieniło. Przestało być rządzone lękiem i potrzebą kontroli. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że kreatywność, radość życia i poczucie głębokiego sensu są ściśle związane z energią seksualną. Kiedy ta energia zostaje stłumiona, człowiek nie traci tylko fizycznej pasji, traci zdolność do głębokiego kontaktu z życiem. Może prowadzić życie idealne z zewnątrz, ale wewnętrznie czuje się jak aktor grający w cudzym przedstawieniu.
Jung powiedział kiedyś, że cienia nie da się usunąć, ignorując go. Można go tylko przemienić przez światło świadomości. Tłumienie seksualnego cienia nie czyni nas lepszymi. Sprawia jedynie, że jesteśmy mniej szczerzy wobec siebie i wobec tych, którzy kochamy. Jednak konfrontacja z tą częścią siebie nie jest łatwa. Wymaga odwagi, bo oznacza uznania, że nie jesteśmy doskonali, że nie jesteśmy tak czyści, jakbyśmy chcieli wierzyć. Ale to właśnie w tej kruchości zaczyna się proces uzdrowienia. Uzdrowienie nie polega na eliminowaniu cienia, ale na nauczeniu się, jak przy nim siedzieć, wysłuchać go, tak jak wysłuchuje się zapomnianej części własnego serca. Dopiero wtedy nasze relacje mogą stać się głębokie, bo nie kochamy już tylko połową serca, lecz całym sobą.
Carl Jung nigdy nie zachęcał nas do usuwania cienia z życia wewnętrznego. Przeciwnie, uważał, że każda część nas, nawet te pragnienia, które społeczeństwo uznaje za wypaczone czy wstydliwe, niosą w sobie ważne przesłanie, które domaga się wysłuchania. Integracja seksualnego cienia nie oznacza podążania za impulsem, ani usprawiedliwiania każdego popędu. To raczej podróż pełna odwagi i wrażliwości, ku zrozumieniu, zaakceptowaniu i głębokiemu rozpoznaniu tego, co naprawdę kryje się za naszymi pragnieniami. Gdy ktoś odczuwa silną potrzebę dominacji w sferze seksualnej, co tak naprawdę działa pod powierzchnią tego impulsu? Może to lęk przed porzuceniem, może pragnienie kontroli jako kompensacja dziecięcej bezsilności, a może po prostu głębokie wołanie o to, by być widzianym w pełni, bez osądu. Integracja wymaga stanu świadomego, łagodnego obserwowania, w którym nawet najbardziej przerażające obrazy wewnętrzne mają prawo się pojawić. Jung nazwał ten proces uczynieniem cienia świadomym. To podróż zarówno bolesna, jak i oświecająca, bo kiedy uświadamiamy sobie, że cień nie pochodzi z zewnątrz, lecz jest częścią nas, walka przestaje mieć sens. Wtedy zamiast uciekać, uczymy się rozmawiać. Ktoś, kto przez lata czuł wstyd z powodu złożonych fantazji seksualnych, może wreszcie zadać sobie pytanie, co te obrazy naprawdę mówią o moich głębokich tęsknotach? Czy szukam w nich poczucia bezpieczeństwa w oddaniu? Czy pragnę wreszcie móc być słabym w świecie, który oczekuje ode mnie siły? Kiedy światło świadomości dociera do tych ukrytych miejsc, cień przestaje działać w ciszy, staje się przekazem, a z przekazu rodzi się motywacja. Motywacja, by zrozumieć siebie głębiej, by zdjąć maski zbudowane z lęków i społecznych oczekiwań.
W takim stanie energia seksualna przestaje być obciążona winą, wraca do swojej pierwotnej natury, jako żywa siła, twórcza i łącząca. Człowiek nie szuka wtedy seksu, by uciec, udowodnić coś sobie czy innym, lecz by być naprawdę obecnym w intymności, jak w świętym akcie prawdy. Jedna z historii może rzucić więcej światła na ten proces. Mężczyzna imieniem Hung, mający 45 lat, wyznał, że przez ponad 20 lat małżeństwa unikał życia seksualnego. Nie dlatego, że nie kochał swojej żony, ale dlatego, że nosił w sobie lęk, którego nie potrafił nazwać. W terapii odkrył, że jako dziecko uczono go, iż pożądanie jest czymś brudnym, że porządny mężczyzna nie okazuje zbyt wiele pragnień. Stał się dobrym człowiekiem, wzorowym ojcem, ale też emocjonalnie pustym mężczyzną, który przez całe życie czuł, że coś w nim jest nie tak. Podczas pracy terapeutycznej zaczął przypominać sobie sny z dzieciństwa. Był w nich związany, uciszony, obserwowany, ale niezdolny do wyrażenia siebie. Te obrazy nie dotyczyły pragnień seksualnych, lecz głębokiej utraty kontaktu z ciałem, z emocjami, z prawem do bycia żywym, autentycznym człowiekiem. Kiedy stopniowo zaczął pozwalać sobie na czucie bez oceny, odkrył, że w tej seksualnej ciszy ukryte było wołanie, które od lat czekało, by zostać wysłuchane. Tak właśnie rozpoczęła się jego podróż integracji, nie przez nagłe decyzje czy wielkie gesty, lecz przez ciche słuchanie ciała, zapisywanie snów i naukę dotykania emocji bez potrzeby ich kontrolowania. Nie stał się kimś innym, ale stał się bardziej sobą. A jego życie intymne po raz pierwszy od lat stało się przestrzenią prawdziwej obecności, nie tylko ciała, ale też i duszy. Jung nie zostawił nam szczegółowej mapy, ale dał kompas. Cień, także ten seksualny, nie jest wrogiem. To część, która jeszcze nie została pokochana, nie została zrozumiana i właśnie dlatego potrzebuje najwięcej delikatności, by mógł się ujawnić. W tej podróży nikt nie jest doskonały, ale każdy może stać się całością, nie przez odrzucenie brzydkich części siebie, lecz przez zaproszenie ich do rozmowy z otwartym sercem i łagodnym spojrzeniem.
Podróż przez seksualny cień nie jest aktem ratowania instynktów. To powrót do siebie w najprawdziwszej postaci. Gdy ktoś odważy się spojrzeć w ukryte impulsy, nie odkrywa jedynie prawdy o pożądaniu, ale także drzwi prowadzące do współczucia, obecności i wewnętrznej siły.
Carl Jung nie postrzegał cienia jako czegoś, co należy usunąć. Dla niego to żyzna gleba, na której dusza zostaje oczyszczona z iluzji doskonałości. W jego oczach cień nie zabija światła, on czyni je bardziej prawdziwym, głębszym i trudniejszym do zgaszenia. Wielu z nas dorastało w kulturze, która uczyła, że seksualność trzeba kontrolować, a nietypowe pragnienia są powodem do wstydu. Ale to właśnie ucieczka przed nimi tworzy świat, w którym ludzie żyją podwójnym życiem, zewnętrznie dobrym, wewnętrznie rozdartym i uciszanym. A gdy ta wewnętrzna część nie zostaje wysłuchana, zaczyna mówić przez obsesje, impulsywne zachowania lub emocje, których nie potrafimy nazwać. Wydaje się, że kontrolujemy, a tak naprawdę jesteśmy sterowani przez to, przed czym uciekamy. Uwolnienie nie polega na pokonaniu pożądania, lecz na zrozumieniu, że ono również jest głosem duszy, głosem, który domaga się zrozumienia, nie uciszenia. Lekcja, którą zostawił nam Jung, nie jest filozofią dla elit, to zaproszenie do autentyczności. Słuchaj swojego cienia tak, jakby był częścią rodziny, bo właśnie tym jest. Przestań go odrzucać, tłumić czy się go wstydzić. Zamiast tego zapytaj, co ta część mnie próbuje chronić? Skąd przyszła w moim dzieciństwie? Co się stanie, jeśli pozwolę jej po prostu być, nie utożsamiając się z nią? Tylko wtedy energia seksualna, ta, która była tłumiona, zniekształcona, ukrywana, może wrócić do swojego pierwotnego celu – łączenia, tworzenia i ucieleśniania życia. Wyobraź sobie świat, w którym każdy człowiek rozumie i akceptuje swój seksualny cień, gdzie intymność nie jest sceną dla ról, lecz świątynią prawdy, gdzie ludzie nie używają seksu do ucieczki przed samotnością, lecz aby pogłębiać relacje z sobą i z drugim człowiekiem, gdzie nie ma już granicy między dobrym mną i złym mną, jest tylko pełny człowiek, zdolny do miłości, czucia i transformacji. Odzyskanie seksualnego cienia to podróż przez ogień, nie po to, by się spalić, lecz by się oczyścić. Wymaga odwagi wojownika wewnętrznego i czułości matki. A kiedy wychodzimy z tej ciemności, nie jesteśmy bardziej doskonali. Jesteśmy bardziej sobą, pełni, głębocy, wolni. Wolność nie polega na pokonywaniu pożądania, lecz na tym, że już się go nie boimy. Dlatego jeśli nosisz w sobie coś, czego nie potrafisz nazwać, wiedz, że nie jesteś sam i że nawet najciemniejsze miejsca w tobie mogą stać się światłem, jeśli tylko odważysz się na nie spojrzeć, dotknąć ich i nazwać je po imieniu. To właśnie ta uzdrawiająca droga, o której mówił Jung. I to jedyna droga ku całości, nie przez stawanie się lepszym, lecz przez stawanie się prawdziwym.